Oczywiście teraz y, zaczyna się dla nas okres trudny, bo musimy znaleźć tak dobrych piłkarzy, żeby te cele, które są przed nami postawione, osiągnąć. Y, natomiast nie uda się tego na pewno bez rozstań i tych rozstań kilka jest. To są świetni zawodnicy wszyscy i stanowiliśmy naprawdę dobrą grupę, ale cele sportowe, które mamy, są troszeczkę inne. Ten zespół spokojnie mógł sobie walczyć o środek tabeli, a wszyscy chcemy, to zresztą przede wszystkim wy chcecie, zawsze pytacie, a kiedy te puchary? No to robimy, to wszystko, czy wyjdzie, zobaczymy, natomiast na pewno cele sportowe są ambitne i musimy zrobić wszystko, żeby tak było. No.
Rozmowy są prowadzone, niektóre z dwoma poważnymi e, firmami. E, zaawansowane są powiedzmy w pięćdziesięciu procentach. Zobaczymy, mamy, a na szczęście nie są to rozmowy z jednym. Dążymy, żeby taki sponsor się pojawił. E, proszę też Państwa zrozumieć, że e, sponsor strategiczny czy generalny to jest kwota, która by nas zadowalała. W międzyczasie udało nam się zdobyć kilku mniejszych sponsorów, ale tego generalnego cały czas rozmowy trwają i póki umowa nie zostanie podpisana, to, to go nie mamy. Rozmowy są blisko, jak zwykle kwestia jest spraw finansowych, czy, czy, czy ta kwota będzie nas zadowalać, czy nie. Jeśli chodzi o kwotę przeznaczoną na transfery, nie ma takiej kwoty wprost powiedzianej, że mamy wydać dziesięć, czy, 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 czy dwadzieścia, czy, a czy sto, czy dwieście tysięcy. Jesteśmy zainteresowani konkretnymi wzmocnieniami na konkretnych pozycjach. Szukamy zawodników, którzy pasują do koncepcji gry pana Marcina Sasala i będziemy negocjować warunki, które będą dla klubu jak najlepsze.
Szukamy zawodników na pozycję, na boki pomocy, do środka, napastnika, obrońcę i bramkarza. To jest na każdą pozycję. Jeżeli mówimy o jakimś minimum, to minimum to jest sześć.